What's up, players? Get it?
Witajcie duchy, z tej strony spichris. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam jedną z modyfikacji, taką perełkę, którą naprawdę warto zdobyć. Oczywiście tutaj w grze wszystkie modyfikacje mamy w tych samych miejscach, w tych samych lokacjach, ale żeby się dowiedzieć, gdzie ta lokacja się znajduje z danym elementem, musimy ją albo odkryć, ewentualnie zdobyć informację, gdzie dany element się znajduje. Oczywiście to jest mocno losowe, po pierwsze. Po drugie, musielibyśmy odwiedzić wszystkie lokacje, żeby wszystkie elementy zdobyć, a niektóre warto zdobyć bardziej niż pozostałe. I właśnie jednym z takich elementów wartym zdobycia, moim zdaniem przynajmniej, jest powiększony magazynek do snajperek. Snajperek, których na pewno często używacie, bardzo ułatwiają w grze życie. Jeżeli chodzi o ten powiększony magazynek, to proszę bardzo. Tak to wygląda. Spada nam troszeczkę szybkość przeładowania, zwiększa się odrzut pionowy, ale myślę, że za podwojenie ilości amunicji w takiej snajperce jest to warte poświęcenia. Tym bardziej, że tak jak mówię, tych snajperek raczej używacie dosyć często. Ta dodatkowa amunicja z pewnością się przyda. Przeładowanie snajperki trwa dosyć długo, więc im szybciej strzelamy, tym więcej przeciwników możemy wyeliminować w jednej serii bez konieczności przeładowywania. Gdzie znaleźć ten magazynek? Oto lokalizacja. Należy udać się w to oto miejsce. Jeżeli mamy tam odkryty biwak, to należy z niego skorzystać. Jeżeli nie, no cóż, będziemy musieli się troszeczkę przelecieć. Proszę bardzo, unikalne łupy, akcesorium, powiększony magazynek do SNR. Po wybiciu całej ekipy, chociaż niekoniecznie całej, docieramy do skrzynki, otwieramy i magazynek jest nasz. Mam nadzieję, że filmik się spodoba. Mam nadzieję, że zasubskrybujecie, że zalajkujecie i że zobaczymy się już przy kolejnym, a właściwie usłyszymy. Do usłyszenia!